Ze studia Voice House Ekonomicznie in Brief. Rozpoczęła się prawdziwa wojna celna Stanów Zjednoczonych z Unią Europejską. Zaczęły obowiązywać 25% cła na sprowadzane do USA stal i aluminium. Cła dotyczą całego świata, ale Unia jest wśród najbardziej poszkodowanych. Największymi eksporterami stali do USA są Kanada i Brazylia, a Unia jest na trzecim miejscu. Konkretnie za połowę unijnego eksportu stali do USA odpowiadają Niemcy, Holandia i Rumunia. W przypadku aluminium Unia też jest na trzecim miejscu na liście eksporterów, głównie za sprawą eksportu z Grecji, Niemiec i Austrii. Ponieważ Stany Zjednoczone stosują cła o wartości 28 miliardów dolarów, odpowiadamy środkami zaradczymi wartymi 26 miliardów euro, informuje szefowa Komisji Europejskiej, zapowiadając cła odwetowe. Mają być nałożone m.in. na amerykański drób, wołowinę, orzechy i cukier. Pełna lista towarów objętych cłami zostanie zatwierdzona po dwutygodniowych konsultacjach z krajami członkowskimi Unii. Cła unijne wejdą w życie 1 kwietnia, a w pełni będą wdrożone od 13 kwietnia. Potem należy spodziewać się kolejnej serii ceł odwetowych ze strony USA. To Trump już zapowiedział, mówiąc, że Stany odbiorą to, co zostało im skradzione. Koniec cytatu. Trump przypomniał, że 2 kwietnia ma zamiar nałożyć serię dodatkowych ceł mających wyrównać stawki stosowane przez inne kraje. Mówił także o zamiarze oclenia importu aut. Tego samego dnia wiceszef Komisji Europejskiej powiedział, że Unia zawsze będzie miała wyciągniętą rękę, ale jeżeli będzie to konieczne, jest gotowa na starcie. Według analizy ośrodka Tax Foundation cła nałożone przez Trumpa w czasie jego pierwszej kadencji w 2018 roku przyczyniły się do zmniejszenia w długiej perspektywie amerykańskiego PKB o 0,2% i do zmniejszenia liczby miejsc pracy o 142 tysiące. Tym razem skutki mogą być większe, bo cła dotyczą wszystkich krajów, w tym największych eksporterów metali. Pierwszą reakcją gospodarki amerykańskiej na aktualną politykę celną Trumpa może być właśnie spadek PKB. W ostatni weekend do prognoz na ten temat formułowanych przez ekonomistów dołączył prezydent Trump, który zapytany w Fox News o to, czy będzie recesja, odpowiedział, że Amerykę czeka okres przejściowy. Koniec cytatu. W efekcie w poniedziałek indeksy na giełdach nowojorskich zaliczyły największe od 2 lat kilkuprocentowe spadki, które we wtorek zostały dodatkowo pogłębione. Indeks S&P 500 jest teraz najniżej od września zeszłego roku, a od szczytu z 19 lutego spadł o 9%. Indeks Nasdaq od szczytu z grudnia zdążył spaść już o ponad 12%. Licząc od początku tego roku, akcje Apple poleciały w dół o 13%, Nvidia o 14%. Wszystkich bije jednak na głowę Tesla ze spadkiem o blisko 40% napędzanym niezadowoleniem rynku z aktywności politycznej Elona Muska i coraz gorszymi prognozami sprzedażowymi publikowanymi przez biura maklerskie. Ostatnie 2 dni były na rynkach zdecydowanie spokojniejsze, ale w oczy rzuca się niezdolność zarówno giełd, jak i dolara do jakiegokolwiek wyraźniejszego odbicia w górę po wcześniejszych dużych spadkach.
Rada Polityki Pieniężnej, tu w Polsce, zgodnie z oczekiwaniami nie zmieniła stóp procentowych, ale też nie zasygnalizowała, że do tych obniżek się zbliżamy. Rada wciąż jest przekonana, że inflacja w tym i w przyszłym roku będzie spadać zbyt wolno, co będzie utrudniać przejście do obniżek stóp. Podbijać inflację może ożywienie w gospodarce prognozowane w tym roku i odmrożenie cen energii, prądu. Wbrew deklaracjom ze strony rządu Rada wciąż wierzy, że takie odmrożenie będzie oznaczać wzrost cen prądu. Rząd wielokrotnie deklarował, że gdyby tak się miało stać, będzie dalej trzymał ceny zamrożone. Mimo to NBP w nowej projekcji inflacji zakłada, że średni poziom inflacji w przyszłym roku to 3,4%, a więc wciąż znacząco powyżej celu inflacyjnego na poziomie 2,5%. Prognoza ta jest znacząco wyższa od tej zawartej w poprzedniej projekcji z listopada zeszłego roku. Wtedy NBP prognozował inflację na poziomie 2,75. Bank Centralny podniósł także swoje prognozy wzrostu PKB z 3,3 do 3,7% w tym roku i z 2,8 do 2,9 w przyszłym roku. Gospodarka Unii Europejskiej była w czwartym kwartale 2024 roku większa niż rok wcześniej o 1,4%, podaje Eurostat. To najszybsze tempo wzrostu gospodarczego w Unii od 2 lat. Jest ono jednak wciąż wolniejsze niż za oceanem. Dla porównania PKB Stanów Zjednoczonych pod koniec zeszłego roku rosło o 2,5% w skali roku. Tam jednak było to najgorsze osiągnięcie ostatnich 2 lat. Inne są także perspektywy. Europę czeka ożywienie, a w USA raczej czekają na spowolnienie. Najszybszy wzrost PKB w Unii ma dziś Irlandia o ponad 9% i Dania o ponad 4%. Natomiast na trzecim miejscu w rankingu są razem Polska i Litwa ze wzrostem o 3,7%. Blisko drugiego końca zestawienia są Węgry ze wzrostem zaledwie 0,1%, ale w ich przypadku to i tak poprawa, bo wcześniej przez pół roku notowali recesję, z której wcześniej właśnie wyszli. Spadek PKB w skali roku cały czas odnotowują Niemcy, Austria i Łotwa. Polski prezydent złożył w Sejmie poprawkę do konstytucji, która ma gwarantować, że wydatki na armię będą wynosić co najmniej 4% PKB. Taki zapis będzie oznaczał, że obecny wzrost wydatków na zbrojenia nie będzie tylko tymczasową reakcją państwa na zagrożenie ze wschodu, ale stałym elementem finansów państwa. Te wydatki bowiem nie będą mogły potem już ani razu spaść poniżej poziomu 4% PKB. Z kolei premier powiedział, że w najbliższych latach koniecznością wydaje się wydawanie 5% PKB na obronność. Polski produkt krajowy brutto to dziś 3,5 biliona złotych, więc te 5% od tej kwoty to jakieś 200 miliardów. Małą część tych wydatków ma pokrywać Fundusz Bezpieczeństwa i Obronności, który, kiedy już powstanie, zostanie zasilony kwotą 30 miliardów pieniędzy z Unii przekierowanych z innych celów w ramach KPO. Według firmy Deloitte w latach 2025-35 wydatki na zbrojenia w Polsce sięgną łącznie prawie 2 bilionów złotych. Będzie to wzrost o bilion względem lat 2015-2025. Wtedy wydawaliśmy jakieś 800 miliardów złotych. W raporcie Deloitte wskazano, że finansowanie zbrojeń początkowo będzie się odbywać głównie przez emisję długu publicznego, ale w dłuższej perspektywie trzeba będzie znaleźć nowe źródła, na przykład przez ograniczanie innych wydatków publicznych albo nowe podatki. To było Ekonomicznie in Brief. Wiadomości dotyczyły wydarzeń od 8 do 14 marca 2025 roku. Polecamy się każdego ranka na kanale Jarosław Kuźniar in Brief.